Wysłuchajmy ogłoszeń dzisiejszej niedzieli. Po mszy świętej zapraszamy dzieci do stopni ołtarza po błogosławieństwo. Jak słyszeliśmy dziś, także można wesprzeć ofiarą do puszki Kościół na Wschodzie. Kto może, niech wesprze. Dziś zespół szkolno-przedszkolny zaprasza na godzinę szesnastą do sali O S P w Międzyrzeczu Górnym na jasełka bożonarodzeniowe. Przed jasełkami kiermasz jest bożonarodzeniowy. Od poniedziałku do piątku zapraszamy dzieci, młodzież i dorosłych na msze święte roratnie o godzinie siedemnastej. Dzieci zachęcamy do przyjścia z lampionami. Obchody tygodnia: w środę wspomnienie świętej Łucji, Dziewicy i Męczennicy, w czwartek wspomnienie świętego Jana od Krzyża, prezbitera, w piątek uczcimy Boże Miłosierdzie. W sobotę szesnastego grudnia chór parafialny Kościoła Ewangelickiego zaprasza na koncert kolęd na godzinę osiemnastą tutaj do Kościoła Ewangelickiego. W zakrystii można nabyć opłatki i świece wigilijne. Ofiary składane przy tej okazji są przeznaczone na Caritas. Zachęcamy wszystkich do czytania Pisma Świętego, prasy katolickiej. Wszystkim składamy serdeczne Bóg zapłać za złożone ofiary. Niech na dzisiejszą niedzielę, nowy rozpoczynający się tydzień Adwentu, oczekiwania, Pan nam wszystkim błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Oto Pan Bóg przyjdzie, z rzeszą świętych k nam przybędzie, wielka światłość dzień ów będzie. Alleluja. Oto Pan Bóg przyjdzie, z rzeszą świętych k nam przybędzie, wielka światłość dzień ów będzie. Alleluja. Oto Pan Bóg przyjdzie, Z rzeszą świętych k nam przybędzie. Wielka światłość dzień ubędzie. Alleluja. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.